Elo widzowie, chciałbym, żebyście coś dla mnie zrobili. Jeśli wbijemy 200 subskrypcji, będę wam mógł rozdawać skiny z Brawl Stars, bo będę wtedy mógł zrobić Supercell Creator. Chcę to bardzo zrobić i będziecie mogli bardzo dużą szansę będziecie mogli na wygrywanie skinów. Jeśli wbijemy te 200 subów, co każdy update będę rozdawał każdej po prostu tyle, ile dostanę tych skinów. Chyba tam jest 5. To będę wam rozdawał te skiny. Będę wam rozdawał skiny. Każdemu, kto będzie chciał skina i napisze coś w komentarzu, coś, co mnie tak przekona, to będę wam dawał skiny. Co każdy update, jak ja dostanę skiny, ale musimy wbić 200 subskrypcji. Damy radę, piszcie w komentarzu. A, i nie klikajcie w dźwięk, nie wolno.